Dzień dobry, witajcie w kolejnym, ósmym już odcinku klimatycznych newsów. Tak jak obiecywaliśmy z początkiem tego roku, nagrywamy dla Was regularnie, mam nadzieję, że to docenicie. No i zróbmy już to jako tradycję, żebyście przedstawili się w komentarzu. Chciałbym wiedzieć, jaka firma, jakie miasto, gdzie nas oglądacie. Dla Was to będzie darmowa reklama, no a ja będę wiedział, dokąd docieramy. Lecimy już teraz z nowościami, z informacjami, jakie dla Was przygotowaliśmy. Zacznijmy może od dwóch nowych modeli, jakie pokazały się na polskim rynku w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A mianowicie jest to aux, aux model Q-Smart. Model ten będzie dzielił się na dwa, nazwijmy to podmodele. Pierwszy model będzie to model podstawowy, drugi model będzie to model premium. Te premium dopiero w Polsce się pojawią. One będą różniły się tym, że będzie tam między innymi lampa U V, a także pozłacane lamele, no i możliwość ustawienia utrzymywania stałej temperatury. Natomiast na ten moment w Polsce mamy model o mocy dwa i pół kilowata, trzy i pół kilowata, Q-Smart w tej wersji właśnie podstawowej. Dodam jeszcze, że ta wersja premium będzie miała dosyć ładny wygląd, bo poza białym modelem będzie także model w wersji grafitowej. Druga nowość, o której chciałem Wam tutaj dzisiaj opowiedzieć, to Haier w wersji Expert Plus. Totalnie nowy model, który jest wyposażony w inteligentne oko, które ma możliwość monitorowania przestrzeni w pomieszczeniu. Dodatkowo ma także lampę U V, a także możliwość sterylizacji. Więc jest to ciekawe urządzenie. Myślę, że to będzie jeden z wyższych modeli Haiera na ten rok. Ten model oczywiście już w niedługiej perspektywie czasu postaramy się Wam przedstawić. Już w niedzielę o godzinie siedemnastej tutaj na naszym kanale odbędzie się premiera, mam nadzieję, że ciekawego wideo, ciekawego filmu, na którym pokażemy Wam, czy jest sens używać pasty do uszczelnień gwintów, czy tego sensu nie ma. Także zapiszcie sobie w kalendarzach, mam nadzieję, że weekend, dni wolne dla instalatorów będziecie mieli chwilkę czasu na to, żeby obejrzeć, czy warto, czy też nie warto używać pasty do uszczelnień. Niedziela siedemnasta. W ostatnich dniach na naszym kanale ukazał się pięćdziesięciominutowy film dotyczący urządzeń ściennych z marki GREE. Mam nadzieję, że będzie to ciekawa gratka dla wszystkich instalatorów, którzy chcą dowiedzieć się ciekawych funkcji, chcą zobaczyć, jak wyglądają konkretne urządzenia, ale także dla klientów końcowych, więc nawet jeżeli instalujecie takie urządzenia, to zachęcam, żeby czasami podesłać klientowi taki materiał. Ja tam nie mówię, żeby ludzie przychodzili do mnie na montaż, e, także pozwólcie, żeby zobaczyli, jak te urządzenia wyglądają, żeby posłuchali, jakie te urządzenia mają funkcje.
Tutaj na dole na pewno w opisie znajdziecie linki do poszczególnych filmów. A dodatkowo, kiedy jesteśmy jeszcze przy marce GREE, chciałbym wspomnieć, że w kwietniu na naszym sklepie, w naszej hurtowni w w w kropka shopklima kropka p l trwa konkurs dla wszystkich instalatorów, tych, którzy instalują klimatyzację, tych, którzy instalują pompy ciepła. W wielkim skrócie, ten, kto kupi tego najwięcej, zapłaci faktury w odpowiednim terminie, ten ma możliwość zgarnąć dosyć ciekawe nagrody. O więcej szczegółów odsyłam Was tutaj również w linku pod spodem w opisie tego filmu. Korzystając z okazji, chciałbym Was również zaprosić, szczególnie instalatorów, do poszerzenia swojej wiedzy z zakresu serwisu, z zakresu naprawy klimatyzacji. W ostatnim czasie udało nam się ukończyć materiały wideo dotyczące zaawansowanego serwisowania klimatyzacji, tak to nazwaliśmy. I w tym momencie zapraszam Was właśnie do zapoznania się z ofertą. Link oczywiście znajdziecie poniżej, będzie tam dość duża li- liczba linków, ale mam nadzieję, że się w tym wszystkim odnajdziecie. Akademia Klimatyzacji, Akademia Instalatorów, tam są wszelkie szczegóły. Nasz wysłannik Dawid znajduje się w Colombo na Sri Lance i stamtąd też nagrał dla Was, mam nadzieję, ciekawy materiał. Nie zajmuję więcej czasu, oddaję głos na Sri Lankę.
Dzień dobry, witam Was z Colombo i tak jak zostałem zapowiedziany, jestem tutaj, żeby pokazać Wam pierwowzór, można by to było nazwać, klimatyzacji. Bardziej może czegoś, co tak naprawdę ma służyć jako wychłodzenie, sprawienie lepszego komfortu, czyli mniej więcej też to, na czym polega działanie klimatyzatora. Jesteśmy właśnie w kościele i tutaj widzicie, jest płachta. Dwóch mężczyzn podczas mszy machało tą płachtą, tak jak teraz tutaj widzicie, moi towarzysze wycieczki machają tym elementem. Wszystko to miało sprawić, żeby powietrze zaczęło się bardziej poruszać po pomieszczeniu, no a przez to oczywiście sprawić dużo lepszy komfort. Myślę, że ciekawe rozwiązanie, prawda? A teraz jeszcze jedną rzecz, którą Wam chciałem pokazać. Możemy ją nazwać pocztówką z, ze Sri Lanki. I tutaj wrzucam Wam teraz kilka zdjęć klimatyzatorów, jakie znalazłem, wędrując po tutejszych uliczkach. Możecie zobaczyć, jakie to są marki. Być może ktoś z Was kojarzy jakąś markę. Ja szczerze przyznaję, że niewiele marek z tych urządzeń kojarzyłem, ale możecie zobaczyć, jak to tutaj wygląda.
To tyle z mojej strony. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za towarzystwo i widzimy się w Polsce. Oddaję głos do studia.
Czymże byłyby klimatyczne newsy bez mowy o podwyżkach? I teraz nie może być inaczej. Od trzydziestego kwietnia, czyli już zostało niewiele dni, będzie zmieniał się cennik urządzeń ściennych i urządzeń komercyjnych klimatyzatorów w marce Rotenso. Z tego, co udało nam się zaobserwować, bo już gdzieś tam pokątnie dostaliśmy taki tajny, tajny cennik, no to widzimy, że podwyżki sięgają plus minus dziesięć procent. Także jak macie jakieś tematy, zachęcam do wcześniejszego zatowarowania. I to tyle z mojej strony. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Widzimy się, mam nadzieję, już w kolejnym miesiącu. My szykujemy dla Was kolejne materiały. Jeżeli macie dla nas jakieś propozycje materiałów, pomysły na nagrywanie filmów, no to piszcie w komentarzu albo kontaktujcie się bezpośrednio z nami pod adresem biuro małpa shopklima kropka p l. Na koniec proszę Was jeszcze o łapkę w górę, o komentarz, o subskrypcję z dzwoneczkiem, tak żebyście byli zawsze na bieżąco. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym miesiącu.